W końcu można kupić kubeczek menstruacyjny stacjonarnie i to niekoniecznie biegając po małych ekosklepikach, tylko po prostu wchodząc do Rossmanna. No i dzisiaj będzie o tym, jak ten rossmanowy kubeczek się u mnie sprawdził. Zapraszam! Kubeczek z Rossmanna to kubeczek Selena. Wyprodukowany został w Europie, a dokładniej mówiąc w Austrii. Kosztuje 69,99, co jest wyjątkowo atrakcyjną ceną, biorąc pod uwagę, że większość kubeczków kosztuje no powyżej stówki. Mówię większość, ponieważ tańsze bądź w podobnej cenie też się znajdą, na przykład Meluna albo Yuki. Ten kubeczek dostępny jest w dwóch rozmiarach, rozmiarze S i rozmiarze M. I znajdziecie go na półce pomiędzy tamponami i podpaskami w Rossmannie właśnie. Dodam tylko, że jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi z kubeczkiem menstruacyjnym, to tutaj będzie link do mojego pierwszego filmu, bo ja tutaj będę się skupiała tylko i wyłącznie na tym kubeczku. Pamiętajcie też proszę, że kubeczek menstruacyjny to jest kwestia bardzo indywidualna, więc nie bierzcie proszę tego, co ja tutaj powiem, jako jakieś wyroczni, no bo u każdego może się sprawdzić on oczywiście inaczej. Moim punktem odniesienia były tak naprawdę trzy kubeczki, które do tej pory stosowałam. Jest to Lady Cup, czyli mój pierwszy kubeczek. Jest to Lunette, czyli kubeczek, który tam używałam sobie dwa razy do tej pory. I mój absolutny ulubieniec, czyli Lily Cup, kubeczek bardzo mięciutki i taki składany. Zawsze sięgam po kubeczek w najmniejszym rozmiarze, bo taki mi w zupełności wystarcza. Ten mam w rozmiarze M i przez własne gapiostwo, ponieważ spojrzałam tylko na podpis, gdzie była cena i chwyciłam pudełko, a już nie sprawdziłam, że na pudełku jest M, ktoś po prostu poprzestawiał. No i mam M, ale jest on na tyle mały, że śmiało mogę go wielkościowo porównać z tym kubeczkiem Lunette, który jest najmniejszy, bądź z Lady Cup, one też są bardzo zbliżone. To jest S, to jest M, więc ta S, od razu mówię, z tej Seleny Rossmannowskiej jest bardzo malutka. Naprawdę bardzo malutka, więc weźcie to też pod uwagę. W opakowaniu oprócz kubeczka oczywiście mamy taki pojemnik do wyparzania. Ja z niego nie korzystam, wolę to po prostu robić w garnku. Mamy też instrukcję obsługi w języku polskim, no i mamy taki bawełniany woreczek do przechowywania. Podobne są też w tych moich modelach, które Wam przed chwilą pokazywałam. To jest fajne, można sobie wrzucić do torebki, jeżeli wiemy, że nam się zbliża okres i mieć po prostu pod ręką. Na początku ten kubeczek wydał mi się bardzo sztywny, ale to pewnie dlatego, że cały czas korzystałam z tego Lily Cup, który jest taki mięciutki, ale jak sobie porównałam, to on jest w takiej sprężystości jak ten Lady Cup, czyli takiej bym powiedziała średniej. No i co? I powiem Wam, że miałam spory problem, żeby go zaaplikować. Naprawdę musiałam się sporo nagmerać, <laughs> żeby on mi się tam w środku otworzył. I już mi się wydawało, że gdzieś tam kliknął i tak dalej, ale cały czas go jakoś czułam przez pierwszy dzień. Potem się przyzwyczaiłam. No i przeciekał. I nie mam pojęcia, dlaczego mi przeciekał, bo wydawało mi się, że wszystko jest w porządku. No, nie używam też kubeczka od wczoraj, no używam prawie 2 lata, więc wydaje mi się, że mam wprawę w zakładaniu. A jednak musiałam się cały czas ratować wkładką, bo mimo że nie dużo, to jednak trochę tam się wydostawało poza nim, więc widocznie się do końca nie rozłożył. I nie mam pomysłu, jak miałby się rozłożyć, bo naprawdę sporo czasu poświęcałam, żeby go tam umieścić. Oszczędzę Wam szczegółów. No wiadomo, ja go też używałam dopiero raz, więc myślę, że może z kolejnymi aplikacjami byłoby lepiej. Co jest tutaj fajne? Fajny jest ten ogonek, który jest taki zaokrąglony i on nie uwiera, w przeciwieństwie na przykład do tych dwóch, gdzie ja sobie zawsze te końcówki muszę docinać, bo są dla mnie za długie. Jak on się gdzieś tam trochę, wiecie, przemieści, to mnie potem to uwiera. No i co? I czy kupiłabym kubeczek jeszcze raz? Myślę, że tak, ale jednak wzięłabym ten mniejszy. Bo mimo że ten i tak jest niezbyt duży, to ja maksymalnie miałam go zapełnionego w połowie i to tak po 11 godzinach, więc myślę, że ten mniejszy też jak najbardziej by się u mnie sprawdził. Podsumowując moją recenzję po jednorazowym testowaniu, nie jednorazowym w sumie, no tylko po jednym okresie, tak? No nie było tak, że raz go tylko użyłam. No to porównując z tymi, które używałam do tej pory, ten z Rossmanna wypada najgorzej. Ale nie bierzcie sobie tego do serca i nie wiem, no nie sugerujcie się tym przy zakupie, bo tak jak mówiłam, to jest kwestia indywidualna, u niektórych może się sprawdzić, u innych nie. Cieszę się w ogóle na maksa, że te kubeczki pojawiają się stacjonarnie i przestaje to być jakiś temat tabu, można sobie wejść do sklepu i go kupić. Niedługo wyjdą też kubeczki od marki Fun Factory, czyli marki, która produkuje gadżety erotyczne. Będą też zapewne dostępne stacjonarnie, co prawda w seks shopach, no ale będzie można sobie pójść i zobaczyć taki kubeczek. Koniecznie dajcie znać, bo wiem, że niektóre z Was nie mogły się doczekać recenzji i poszły już kupić kubeczek, więc dajcie znać, jak się u Was sprawdził. Czy było podobnie, czy jest na przykład super i jesteście zadowolone. Tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało, dajcie znać. No i widzimy się już niedługo, mam nadzieję. Trzymajcie się. Pa, pa!